Cześć wszystkim, witam Was na kanale SketchKam. Ja jestem Kam i dziś zrobię coś, o czym myślałam już dłuższy czas, czyli yy, przerobię jedną ze swoich ulubionych książek, a dokładnie jej okładkę. To tyle, zapraszam. Oczywiście nie chcę uszkodzić swojej ukochanej książki przy pierwszej próbie tworzenia czegoś, czego nie do końca wiem, co robię. Przy takiej silnej improwizacji. Dlatego wzięłam tą samą książkę, tyle że po angielsku, kupioną w charity shopie w Anglii za funta. Przysięgam, najlepiej wydany funt na świecie. I to ją postanowiłam przerobić. Teraz się śmieję, że mogę cytować tą samą książkę, swoją ukochaną książkę w dwóch językach. Ha, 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 mistrzu satyry wróciłeś. Przejrzałam filmiki na YouTubie, jak to powinno plus minus wyglądać, no bo przecież nie można całego życia przejechać na spontanie, prawda? No, musiałam chociaż wiedzieć plus minus, co robię. To jednak jest moja ulubiona książka. Więc zebrałam wszystkie najpotrzebniejsze rzeczy do stworzenia tego. Karton, materiał, farby, nożyczki, kleje, mleko sto dwadzieścia pięć mililitrów, trzy dwa w kartoniku, trzy wielbłądy, puszkę czerwonej fasoli i mini grabki. I zaczęłam pracować. Jak wspomniałam, nie do końca wiedziałam, co robię. To też wiele rzeczy, które sobie rozrysowałam, zanotowałam, przygotowałam wcześniej, nie do końca wyszły tak, jak chciałam. Tak działa spontan. Tak działa improwizacja. Wiele rzeczy, których, po których się nie spodziewałam, że zajmą tyle czasu, zajęły ogromne ilości czasu. Na przykład robienie tych takich głębin w tekturze, czy malowanie tego, całej tej okładki, czy poprawki, których każdy się spodziewał, bo przecież jesteśmy na moim kanale i ja zawsze muszę zrobić jakieś poprawki, bo zawsze coś spieprzę. Ale to już chyba nikogo nie dziwi. Projekt, który sobie wybrałam, też chyba nikogo nie dziwi. Postawiłam na minimalizm. Po prostu namalowałam znak Velaris, znak Rhysanda na książce. Początkowo chciałam to namalować w taki sposób, jak wyobrażałam sobie to, gdy pierwszy raz czytałam tą książkę. Tam opis był taki, że to była jedna góra z trzema gwiazdami. U mnie to była taka jakby podwójna góra, w sensie siu, siu, siu. E, ostro zakończona na dole i to był taki wzór mniej więcej tatuażu. Jednak kiedy przeczytałam to po raz pierwszy i zobaczyłam właśnie grafikę, na której się wzorowałam, ja przepadłam. Ja już wiedziałam, że inaczej tego nie zobaczę, bo było to idealnie zrobione. Więc y, tą też grafikę wykorzystałam. Znaczy, nie mogę powiedzieć, że ją zerżnęłam, bo kreski w środku są inne, jednak no wykorzystałam tą konkretną grafikę. Mimo wszystko. No, ta grafika już zastąpiła moje wyobrażenie w głowie, no i już się to nie zmieni. Tak bywa. Ogólnie kolory na okładce też nie są przypadkowe, bo kto czytał książkę, ten wie, że Rhysand zawsze pojawiał się w swoich czarnych ubraniach wykończonych srebrną nicią. I to było takie dostojne i cudowne, dlatego też postanowiłam taką zrobić książkę właśnie.
Tak było. Także no, stąd takie kolory. Dajcie mi znać, czy Wam się podoba ta książka, czy nie. Czy sami kiedyś próbowaliście przerabiać książki i co ostatnio czytaliście. Nawet jeżeli to jest tylko gazeta, to i tak chcę wiedzieć. Piszcie! Jeżeli Ci się podobało, zostaw komentarz, łapkę w górę lub subskrypcję. Ja nie namawiam, rób jak chcesz, nie ma żadnego przymusu. Okej, jeżeli to już zrobiłeś i jesteś na bieżąco, cześć!